Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 22 na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się rozlewaniem gnojówki. Wykorzystam sobie do tego oto Ursusa, no i tą beczkę na gnojówkę, więc wsiadamy sobie do tego ciągnika. No i możemy rozpocząć uzupełnianie. No ta beczka nie ma jakiejś dużej pojemności, no ale też ta łąka, na której będę chciał rozlewać gnojówkę, nie jest zbyt duża, pojedziemy sobie tędy. No poza odcinkiem trochę tutaj pracownicy posiali, tutaj jest soja zasiana na tym polu po lewej. Też sobie zrobiłem sianokosy, no i właśnie na tej łące sobie pojedziemy porozlewać gnojówkę. No ogólnie myślę, że też fajne miejsce na łąkę. Tutaj jakiś czas temu zrobiłem łąkę w tym miejscu. Wcześniej była ona na polu 86. No ale myślę, że to jest fajne miejsce, niedaleko krów. Też akurat fajne takie tutaj miejsce pomiędzy tutaj tym skansenem a tymi domkami w miasteczku, więc no myślę, że spoko tutaj miejsce na łąkę. No to rozpoczynamy rozlewanie gnojówki. Zobaczymy, czy uda się rozlać całość na odcinku, czy może trochę sobie dokończę poza odcinkiem. No a też zdecydowałem, że zrobię rozlewanie gnojówki, bo dawno nie było, więc sobie trochę porozlewamy. W kolejnym odcinku myślę, że zrobimy sobie może wykopki ziemniaków albo zbiór kukurydzy na kiszonkę. Może wykopki sobie zrobimy najpierw. Zakupię sobie kombajn samojezdny, no bo jak widzicie mam dość sporo pieniędzy na koncie, więc sobie mogę zakupić ten kombajn samojezdny od marki Grimme. No i zrobimy sobie takie wykopki ziemniaków też, postawię sobie tłoczarnię oleju, no bo będę musiał jeszcze wcześniej poza odcinkiem skosić rzepak i będę musiał sobie postawić tłoczarnię oleju. No i jak zrobię sobie olej, no to oczywiście będę mógł go wykorzystać do zrobienia chipsów w fabryce, właśnie w tej przetwórni ziemniaków, którą sobie zakupię. No i tam dostarczymy te ziemniaki, no a później zrobimy jeszcze zbiór kukurydzy na kiszonkę, ponieważ na jednym z moich pól jest kiszonka, za chwilę wam jest kukurydza, za chwilę wam pokażę, które to jest pole. Jest to akurat nowe pole, które sobie niedawno zakupiłem. Tylko sobie tutaj jedziemy, no i wam pokażę, które to jest pole. No jest to pole numer 88, sobie zakupiłem właśnie pole w tym miejscu, no i tutaj zasiałem kukurydzę, którą będę zbierał na kiszonkę. No a właściwie to pracownik zasiał tą kukurydzę, ja sobie tutaj robiłem inne rzeczy, trochę tutaj zajmowałem się sianokosami. Więc też będziemy sobie mogli zebrać tą kukurydzę i to sobie kupię chyba sieczkarnię John Deere'a, bo jest ona bardzo ładna. Też jest ona wydajniejsza od tej sieczkarni od Fendta oraz Claasa, chociaż ta sieczkarnia od Claasa oraz od Fendta też są bardzo ładne, tylko jeśli podczepimy do nich tą przystawkę, która ma 9 metrów, no to możemy jechać 8 km na godzinę. Ze względu na to, że mają one trochę mniej mocy niż na przykład ta sieczkarnia John Deere albo od New Hollanda lub Krone. No a ta sieczkarnia John Deere jest bardzo ładna, to też ją miałem w serii drugiej na mapce amerykańskiej.
Więc sobie tutaj też zakupimy tą sieczkarnię, no i może jak wystarczy mi pieniędzy, no to zakupię sobie jeszcze tą prasę stacjonarną, żeby tam robić kiszonkę w biogazowni. Więc to jest taki plan na najbliższe dwa odcinki, czyli kiszonka oraz ziemniaki. Później może zrobimy też jakieś rozrzucanie obornika na ściernisku. Może jakiś siew pszenicy jesienią. O, zmieściłem się, tak się zastanawiałem, czy się zmieszczę, ale tutaj się zmieściłem. No więc będzie ten siew pszenicy. No i zobaczymy może jakieś jesienne żniwa. Akurat tutaj na tym polu obok rośnie soja, tutaj na polu 55, więc może jakieś żniwa na dwa kombajny. Jeszcze zobaczymy. Warzywa raczej sobie zbiorę poza odcinkiem tym kombajnem z modów. Więc to jeszcze zobaczymy. No i w sumie już niedługo będzie nowy farming, więc tutaj jeszcze trochę sobie rzeczy porobimy. A może jeszcze ewentualnie jakieś sianokosy zrobimy jesienią. Na pewno jeszcze trochę rzeczy jest do zrobienia przed premierą nowego farminga, więc trochę sobie tu podziałamy na tym gospodarstwie. Ale ogólnie fajnie udało się rozbudować, naprawdę powiem wam, że bardzo mi się podoba to gospodarstwo, jakie zbudowałem i ogólnie ile maszyn tutaj zakupiłem. Też nie chciałem kupować jakichś ogromnych maszyn, tylko chciałem trochę tutaj zostawić takich starszych maszyn, mniejszych, trochę takich większych się pojawiło. Więc też fajnie został pokazany taki rozwój tego polskiego gospodarstwa. Okej, tu jeszcze sobie ten pasek rozlejemy. No i okej, tutaj sobie zawrócimy. Może sobie jakąś miniaturkę jeszcze zrobię. Widzę, że dość szybko to idzie. Myślałem, że trochę dłużej to potrwa, ale w sumie to nie jest jakieś duże pole, więc no jakoś długo to nie potrwa. To sobie może jakieś tutaj fajne ujęcie do miniaturki znajdę. Okej, miniaturka została zrobiona. Nie wiem, czy ten ciągnik tak na jedynce jedzie. Czemu nie może wrzucić wyższego biegu, więc wyłączymy już. O, teraz się wrzuciła trójka. O, no i teraz szybciej jedziemy, 16 km na godzinę. No pewnie tutaj niecałe trzy beczki będą na to pole. No i tak to są ogólnie dwa pola połączone w jedno. No i myślę, że taka fajna łąka w tym miejscu powstała, akurat blisko do krów. <clears throat> Też fajna taka okolica, tutaj mamy miasteczko. Mamy tutaj ten skansen. Tutaj jakieś domki mamy obok.
W sumie nawet za bardzo nie wiem, czemu wcześniej nie zrobiłem tej łąki, jakoś tak zrobiłem na polu 86, tam fajnie to wyglądało. No a teraz tam jest zasiana pszenica, a tutaj mamy oczywiście w tym miejscu łąkę. No to chyba jeszcze dwa przejazdy zostaną na tym polu. Ale w sumie beczkę sobie na 100% uzupełnię, to będę miał trochę gnojówki w beczce i później jak będę rozlewał gnojówkę na przykład na jakimś polu, na ściernisku, no to już się to rozleję resztę. Okej, tu weźmiemy sobie taki trochę większy łuk, żeby się zmieścić. Na szczęście ta brama jest dość szeroka, chociaż no się właśnie zahaczyłem teraz, niby jest szeroka, ale i tak trochę chyba zbyt mały łuk zrobiłem i się trochę zablokowałem, ale na szczęście udało się wyjechać. No więc uzupełniamy tą beczkę po raz trzeci. Też trochę obornika jest, więc będzie można zrobić jakąś akcję z zrzucaniem obornika. Może akurat na ściernisku, jak zbiorę pszenicę, jęczmień, może kukurydzę jeszcze zbiorę, to tam na tamtych trzech polach. Tutaj o się rozrzuci obornik. No i tu dokończymy to rozlewanie gnojówki, jeszcze tutaj dwa albo trzy przejazdy zostały, w sumie jeden dokończyć, no i później chyba dwa przejazdy jeszcze będą. No i już tutaj całe pole będzie nawiezione. Tam chyba raczej za jednym razem nie uda mi się tego zrobić. Więc będą chyba jeszcze dwa przejazdy, chociaż zobaczymy. Ewentualnie jak taki kawałek zostanie niewielki, no to raczej nie będziemy już tam rozlewać gnojówki, no bo szkoda to rozlewać. A i tak tej trawy jest dość sporo, też mam dość duży zapas, nawet teraz jak robiłem sianokosy, to ta kiszonka pojechała do biogazowni. No bo u krów mam dość duży zapas tej kiszonki, siana też jest dość sporo. <clears throat> Ale zobaczymy, chyba jednak będą dwa przejazdy, więc sobie tutaj dwa przejazdy zrobimy. Jeden będzie taki trochę mniejszy, ale sobie już tutaj rozlejemy tak, żeby całość była nawieziona. Tej gnojówki jest dość sporo, więc to akurat nie ma problemu. Jest tutaj jeszcze nam został taki mały pasek do zrobienia. A może sobie nawet w ten sposób tutaj zawrócimy. Troszkę sobie tutaj przejedziemy przez drogę, przez chodnik. No i tutaj ostatni pasek do nawiezienia, więc tutaj sobie szybko to rozlejemy. No i schowamy tą beczkę do wiaty i ten ciągnik też chyba odstawimy sobie. Bo teraz będę przewijał czas, żeby tutaj mi urosły te różne uprawy. Bo już wszystko jest posiane, więc sobie tu poprzewijam czas.
No to zostało niecałe 2000 litrów, to się rozleje już później na jakimś innym polu. To sobie teraz odstawimy tą beczkę tam do wiaty obok zagrody dla świń. No i oczywiście ciągnik na gospodarstwo. Oczywiście tu sobie zrobimy większy łuk, żeby się na spokojnie zmieścić. Chyba się powinienem zmieścić, zobaczmy, raczej się zmieszczę, więc... Okej, wjeżdżamy sobie tutaj, teraz w prawo. No, też bardzo mi się podoba, jak tutaj zrobiłem ten obszar ze zwierzętami, tutaj te świnie, krowy, te wiaty, fajnie się to udało tutaj wpasować. No w sumie tu wcześniej był kawałek pola, trochę sobie pole skróciłem. Tam gdzie są krowy, no to była trawa, jakieś tam drzewa były. No i fajnie się udało to przekształcić, tutaj wyrównać trochę ten teren. Trochę też tych drzew posadziłem. Ogólnie też to gospodarstwo, patrząc na to, że tutaj na początku mieliśmy tutaj ten dom, kurnik, jakiś tam niewielki budynek, no to też fajnie udało się to rozbudować. No i to akurat jest fajne tutaj, że mamy tak rozbudowaną opcję modyfikacji naszego gospodarstwa. Możemy sobie tutaj jakieś wiaty stawiać, możemy sobie teksturami pomalować jakieś zagrody, ogrodzenie możemy sobie zrobić, drzewa. No więc okej, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to stawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję wam za oglądanie i cześć!